A teraz czas na troszkę szerszy śpiew, w szerszej grupie, większej. Zespół śpiewaczy Kobierzanki z Kobierna, <coughs> przepraszam, z Kobierna w powiecie krotoszyńskim został założony w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym przy Kole Gospodyń Wiejskich w Kobiernie koło Krotoszyna przez Józefę Marciniak, która kierowała nimi aż do roku dwa tysiące osiemnastego. No, to w ogóle myślę, że wszyscy pamiętamy świętą pamię-, świętej pamięci Józiuchnę, bo to była postać bardzo wyrazista i, i wielkie serce miała. I jakoś tak też się wyszło. Pamiętam, że z Kobierzankami byliśmy wspólnie w Kazimierzu, gdzie wyśpiewały trzecią nagrodę i wtedy się jakaś taka nić porozumienia zadzierzgnęła i później się odwiedzaliśmy trochę. Kobierzanki przyjeżdżały do nas do Kociny, my do Kobierna. Także fajnie takie są, fajne są takie jakby przyjaźnie, które się nawiązują, kontakty. Moja żona na przykład ma, jako że strój mamy, strój mamy dosyć podobny, czepce są krotoszyńskie jakby właściwie takie same jak u nas i od świętej pamięci Józi moja żona ma czepiec na przykład. I to też są fajne rzeczy, że one dostają drugie życie. No ale do adrem. Obecnie kierowniczką zespołu jest Maria Konieczna, która śpiewa w Kobierzankach od samego początku. Zespół wspomogły w dwa tysiące dwudziestym nowe śpiewaczki. Na akordeonie, na akordeonie akompaniuje obecnie pani Barbara Gościniak, znana skądinąd z Łagiewniczan również, a także z tego co wiem z innych działań rozmaitych. Mają Kobierzanki bogaty zbiór pieśni ludowych z ziemi krotoszyńskiej, przygotowują scenki ludowe z życia wsi, a przez czterdzieści lat swego istnienia występowały ze swoim repertuarem na wielu przeglądach. Prezentowały się czterokrotnie na festiwalu kapel i śpiewaków ludowych w Kazimierzu nad Wisłą, na którym zostały nagrodzone w dwa tysiące dziewiątym roku trzecią nagrodą. Został zarejestrowany na płytach, jedną wydaną przez Krotoszyński Ośrodek Kultury, a także w wydawnictwie z dwa tysiące osiemnastego roku, w wydawnictwie C K I S-u Józefa Marciniak, śpiewaczka z Kobierna, Dwa listka na wodę. Zespół występuje w strojach ludowych z okolic Krotoszyna, a część z nich autentyczne ubrania z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale dziś raczej tak na letniaka, w letnich strojach lżejszych, bo tamte pamiętam takie bardziej jesienne, prawda, i, i zimowe, co się czasami przydaje, bo w tych letnich czasem się marznie w, w sezonie. Dobrze, proszę Państwa, zespół Kobierzanki zaśpiewa dla nas Oj ty kochaneczku, siedzi sowa na stodole, wszyscy z pola jadą.
Oj ty kochaneczku, powiedz, że mi dziś, czy ty mnie już teraz opuścić myślisz? Czy ty mnie już teraz opuścić myślisz? Oj, opuścić Myślisz, inną miłujesz, czy sobie bogatszą już poszukujesz? Czy sobie bogatszą już poszukujesz? Prawdę ty, kochanko, prawdę ty to masz, bo się mym rodzicom za ubogą zdasz, bo się mym rodzicom za ubogą zdasz. Miałaś ty być moją, moją żoneczką, a ty teraz będziesz tylko druchneczką, a ty teraz będziesz tylko druchneczką. Ja twoją druchneczką być ja nie mogę, wionka na głowę zawdziąć nie mogę, wionka na głowę zawdziąć nie mogę. A na ofiarę bym iść nie mogła, bo bym od żalu zaraz zemdlała, bo bym od żalu zaraz zemdlała. Siedzi sowa na stodole, zając na lodzie, dadana siedzi sowa na stodole, zając na lodzie. Wyględuje Kasia Jasia, jeżeli nie jedzie, dadana wyględuje Kasia Jasia, jeżeli nie jedzie. A on jechał z Westfalii, jeszcze nie był dzień, dadana, a on jechał z Westfalii, jeszcze nie był dzień. I natrafił ładne dziewczę, które sioło len, dadana, i natrafił ładne dziewczę, które sioło len. Szczęści Boże, panieneczko, musisz moją być, dadana, szczęści Boże, panieneczko, musisz moją być. Ale ludzie powiadają, nie umiem robić, dadana, ale ludzie powiadają, nie umiem robić. Łoj stoi tam brzezineczka przed moje wroty, dadana, łoj stoi tam brzezineczka przed moje wroty. Ta nauczy i wyćwiczy wszelkiej roboty, dadana, ta nauczy i wyćwiczy wszelkiej roboty. Pocałuj mnie, ty chłopaku, pocałuj mnie w żyć, dadana, pocałuj mnie, ty chłopaku, pocałuj mnie w żyć. Kiedy żeś mi obiecywał brzezineczką bić, dadana, kiedy żeś mi obiecywał brzezineczką bić.
Wszyscy z pola jadą, mojego nie widać. Wszyscy z pola jadą, mojego nie widać. Każdo swemu gęby daje, każdo swemu gęby daje, ja nie mam komu dać, ja nie mam komu dać. Dałabym ja szewcom, szewcy gęby nie chcą. Dałabym ja szewcom, szewcy gęby nie chcą. Dejcie im tę starą kurę, dejcie im tę starą kurę, niech sobie podepcą, niech sobie podepcą. Szewcy szyją buty, a krawcy surduty. Szewcy szyją buty, a krawcy surduty. A stolorze paskudziorze, a stolorze paskudziorze, sto łyżki do dupy, sto łyżki do dupy. Mój na noc nie wrócił, poszedł do Jagusi. Mój na noc nie wrócił, poszedł do Jagusi. Powiedzcie mi, dobrzy ludzie, powiedzcie mi, dobrzy ludzie, czy to tak być musi, czy to tak być musi. Nie będę się smucić, nie będę płakała, nie będę się smucić, nie będę płakała. Pójdę se do organisty, pójdę se do organisty, będę z nim śpiewała, będę z nim śpiewała.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za.